Sheldon, co ty tak z tyłu zostajesz?
No bo wiesz, tego... Szykuje mi się dzisiaj małe chędożonko.
To, to, to tym bardziej powinieneś wypić dla większego animuszu.
Ale mi kuśka wtedy więcej jak cyce starej baby.
<laughs> To se marchew przywiąż.
Co cię do nas sprowadza, Geralt?
Dlaczego wy, krasnoludy, walczycie dla Saski?
Gdybym miał smykałkę do interesów, kto wie, może siedziałbym teraz na życi, we własnym zajeździe i srał na tę wojenkę. <laughs> Ale co ja umiem? Robić toporem, od co? A, a jak mogą mnie zabić, to wolę wiedzieć, za co nadstawiam karku.
Baba zbzikowana jest, prawda? Gotowa plunąć w twarz samemu cesarzowi. Ale przyznać trzeba, że wie, co to wojaczka i psia mać słusznie prawi. Wolne Vergen! Nieważne, czy jesteś krasnolud, człowiek, czy elf parszywy.
<laughs> Widziałeś go, Zigrin?
Iorweth.
Już mu elfy śmierdzą. Ale w bitwie to by i trzydziestoma łucznikami nie pogardził.